No to na początku się chciałem zapytać, czy czujesz się bohaterem dzisiejszego spotkania?
Nie. Bohaterem dzisiejszego spotkania jest cała nasza drużyna. Wszyscy pokazaliśmy kawał dobrego futbolu i dużo walki. Myślę, że każdemu należą się dzisiaj brawa i gratulacje.
A czy nie... A czy nie bałeś się po straconej bramce, że opadniecie z sił i stracicie kolejne bramki?
No to był okres, kiedy trochę nas przycisnęli, ale, ale szybko opanowaliśmy sytuację i strach minął. W miarę szybko odpowiedzieliśmy drugą bramką, trzecią i mecz się ułożył na razie na nas korzystnie. Mam nadzieję, że tak zostanie do końca.
Słabo zaczęliście sezon, a teraz już wygraliście dwa mecze z rzędu. Co się zmieniło w waszej grze?
Myślę, że zapłaciliśmy na początku frycowe dla Beniaminka i teraz, teraz wszystko się poszło tak, jak powinno iść. Wszystko poukładaliśmy w naszej grze. Na początku sezonu też brakowało nam trochę szczęścia, ale to wszystko, wszystko minęło, mam nadzieję, i będzie dobrze.
A jaka była atmosfera po tych właśnie pierwszych porażkach, tym słabym starcie?
Nie, nie załamywaliśmy się, nie załamywaliśmy się. Cały czas walczyliśmy, w każdym meczu dawaliśmy z siebie wszystko i wiedzieliśmy, że w końcu te lepsze wyniki przyjdą. No. Na razie tak się dzieje, oby tak dalej. No. Na pewno nie, załama- nie załamywaliśmy się i
Mhm. W takim razie jakie są cele na sezon?
no dalej walczymy. No. Na razie ciężko powiedzieć, bo jesteśmy jeszcze w końcówce tabeli, ale chcemy w tej górnej połówce być, żeby próbować walczyć o awans do tej czwartej ligi, bo jest bardzo duża szansa i mam nadzieję, że nam się to uda.
Mhm.
Na razie walczymy z meczu na mecz.